Kochani, na tegoroczne święta Bożego Narodzenia przesyłamy Wam tutaj z Dyrekcji Krajowej Papieskich Dzieł Misyjnych życzenia jak najserdeczniejsze. Niech ta prawda o Bogu, który jest Emmanuelem, Bogiem z nami, o tym Słowie, które stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Niech ta prawda nas umacnia i napełnia nadzieją, że Bóg jest, prowadzi nasze życie, prowadzi historię świata i nigdy nas nie opuszcza. Prawdę o Bożym Narodzeniu, o Bożej bliskości niosą również kolędnicy misyjni. Mają w tym roku utrudnione zadanie. Bardzo im dziękuję, że się nie poddali. Jeśli spotkacie ich w kościołach, przed kościołami, na ulicach czy placach waszych miasteczek, wiosek, doceńcie ich, zauważcie ich trud i staranie. Kolędują w tym roku na rzecz dzieci masajskich. Pragną odmienić ich los. Każdy z nas może to zrobić. Ten rok szczególny, zatem i szczególna forma kolędowania, cyfrowa. Nasi kolędnicy już od połowy grudnia obecni są w sieci. Możecie dołączyć do naszej akcji i do naszego kolędowania. Możecie dowiedzieć się więcej o dzieciach masajskich i o kolędnikach misyjnych na portalach Papieskich Dzieł Misyjnych, missio.pl, na portalu Katolik Wspiera. Pomóż masajskim dzieciom. Bądźcie z nami. Dobrych świąt Bożego Narodzenia.